Ah. Okay. Ah, there you are.
Tu jesteś.
Good morning, darling.
Dzień dobry, skarbie.
Well, I said it was going to be a challenge, but the thing is we get across this, we save ourselves miles, so it's going to be worth it.
Mówiłem, że to będzie wyzwanie. Ale to przejście oszczędzi nam długiej wędrówki, więc myślę, że warto.
Ah.
So what you need to do is get your carabiner, clip it over the big rope and onto that same loop on your harness.
Weź karabinczyk, zaczep go na linię i na swojej uprzęży.
That's your safety, and then I've got you on this black line.
Jeśli opadniesz z sił, dociągnę cię linką asekuracyjną.
If there's a problem, I can give you a pull as well.
Okay.
Dobra.
I mean, it should be strong enough.
Powinna cię utrzymać.
I don't like shoulds, coulds, woulds.
Nie lubię słów wyrażających brak pewności.
I don't like any of those things.
And in case you have any doubt,
No, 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 I don't need a demo.
I tak ku przestrodze nie chcę na to patrzeć, nie prosiłem o to.
I don't need a demo. I don't need that. That's the demo.
To może być moja głowa.
That's my head.
now it's hit the bottom.
Długo leciał.
All right. Here we go.
No dobra, zaczynamy. Chcę, by Ashton dotarł do granic możliwości i zrozumiał, na ile go stać. Granicą tą będzie wąwóz szeroki na 24 metry i głęboki na ponad 90. Oby był na to gotowy.
All right, you're a daisy if you do.
Raz kozie śmierć.
Okay.
Here we go.
No proszę.
It is hard. There's no getting away from it.
To trudne.
You got this.
Dalej, dasz radę. Brawo, Ashton.
Done, Ashton. You're getting the workout in.
Pokaż klasę.
Oh, no. Hold on, Ashton, hold on.
Trzymaj się.
Well done, Ashton.
Dobra robota. Trzymaj się.
Oh, no. Hold on, Ashton, hold on.
Come on.
Swing your leg.
No dalej.
Ah.
Hold up, get your elbow over the big rope.
Weź zamach nogą i przełóż łokieć.
Okay.
And then use that leg as counterbalance.
Zrób z niej przeciwwagę.
That's it. Swing it.
Właśnie tak.
Here we go.
Wymach.
Well done, Ashton.
Świetnie.
Oh. Oh.
Good job. It's meant to be hard.
Brawo.
It is hard.
To miało być trudne.
There's no getting away from it.
Nie mogło być inaczej.
Last push.
Okay.
Jeszcze trochę.
We're over halfway.
Teraz już z górki.
6 inches.
Pomalutku.
This last bit's a killer.
Końcówka jest najtrudniejsza.
Man, the last bit's like all uphill.
A miało być z górki.
The last bit's brutal.
Every bit.
Brakuje ci sił, ale dasz radę.
I just want to say thank you for all of this, for testing me and giving me hard things to do that are within my reach.
Dziękuję ci za to, że wystawiasz mnie na próbę, która mnie nie przerasta.
It is. It is within your reach.
Właśnie.
So thank you.
Poradzisz sobie.
The last 20 feet.
Dziękuję.
There's no hiding on that rope.
Ostatnie metry.
You know, there's no one helping you. You're on your own.
Na linie nie da się ukryć ani nikim wyręczyć.
You face a few demons, but you got to keep going.
Staje się twarzą w twarz z własnym lękiem i idzie dalej.
And I think it's been a weapon for Ashton in so much of his life.
Ashton uczynił z tego potężną broń.
It's not easy, and I've picked a big fight, but I'm in it.
Wiele razy stawał do nierównej walki i nie zawsze był pewien wygranej.
I might not win them all. That's a workout. But hey, part of the adventure, definitely part of survival.
Ale wycisk. Ale na tym polega przygoda i przetrwanie.
Thank you again. Hard, you know, it's hard.
That was an amazing...
You look back at that.
Dzięki, stary.
Yeah, I feel like the only way to train that is to do it.
Patrz, skąd przyszedłeś. Coś takiego trzeba przeżyć.
You know, that's your thing for life. You only get strong by going through the battles.
Walka dodaje nam sił.
Bear and I were talking yesterday about appreciation.
Wczoraj rozmawialiśmy o poczuciu docenienia.
And a lot of times in life, it's just having someone that believes in you.
Czasem wystarczy mieć przy sobie kogoś, kto w nas wierzy, żeby nam się udało.
That is the difference between you being able to do the things that you are capable of and not.
Bear we mnie uwierzył i postawił przede mną wyzwanie z nadzieją, że sobie poradzę.
And he believed in me and put a challenge in front of me that he knew I could handle. That was tough for me.
Nie było łatwo, ale jestem mu wdzięczny i dziękuję za to, co dla mnie zrobił.
And I just had this sense of appreciation. I just wanted to say thank you.